Witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na komunikat gruszowy. Dzisiejszy komunikat gruszowy nagrywamy w Uleńcu, w gospodarstwie i w sadzie pana Wojtka Kota. Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Pan Wojciech zaprosił nas już wcześniej, ale teraz no, ta sytuacja, jaką mamy obecnie w gruszach, myślę, że jest bardzo dobra do tego, żeby spotkać się i porozmawiać. Także dziękuję, Wojtku, bardzo za zaproszenie. I cóż, no, po tych kilku dniach od, od infekcji Pseudomonas powodującego raka bakteryjnego, już teraz w zasadzie wiemy coraz więcej, bardzo dużo, jak sytuacja się przedstawia z tym porażeniem, na, na jaką skalę wystąpiło to, to, to porażenie. No i, i, i warto to podsumować, przeanalizować i wymienić się również doświadczeniami. Dlatego, że tego zagrożenia spodziewaliśmy się wcześniej, sygnalizowaliśmy zresztą w większości komunikatów przygotowywanych pod kątem grusz, wskazywaliśmy to zagrożenie. No, trudno powiedzieć, czy można było się na to, na to przygotować. Wielu sadowników program ochrony wykonało bardzo dobry, szczelny. Widać, że są różnice, jeśli chodzi o skuteczność tego programu ochrony. No niemniej jednak wielu sadowników nie może spać od, już od, od ponad tygodnia przez, przez to silne porażenie. Proszę Państwa, pytacie nas i nas doradców, ale i pana Wojtka też, bo się kontaktujecie. No, pan Wojtek jest niewątpliwym ekspertem i autorytetem w dziedzinie uprawy gruszy. Co robić teraz? Czy można było coś zrobić lepiej, więcej? Ja tylko przypomnę, że porą zimową przeprowadziliśmy wiele szkoleń, konferencji pod kątem grusz, podczas których omawialiśmy tą problematykę bakterii, w ogóle bakterii, nie tylko Pseudomonas, ale i, ale i Erwinii. I zawsze powtarzamy, że no, to jest bardzo, bardzo trudne zagadnienie i, i, i duży problem, jeśli chodzi o skuteczną ochronę, ponieważ nie ma takich rozwiązań, takich preparatów, które by dawały stuprocentową ochronę. W przypadku fungicydów grzybowych tam jest skuteczność na poziomie dziewięćdziesięciu paru procent czy dziewięćdziesięciu ośmiu, a co mówić w przypadku bakterii? Więc nie oczekujcie Państwo, że te rozwiązania, te zalecenia, które podajemy, że to będzie sto procent skuteczności, bo pytaliście często po, po tym, jak wyszły te objawy, no wszystko zrobiłem według zaleceń, a i tak jest porażanie. Dobrze, ale to porażenie jest na dużo niższym poziomie, czy na bardzo niskim, gdybyśmy tej ochrony nie wykonywali. Dlatego na to trzeba zwrócić uwagę, że, że to nie, to nie jest tak, że to, że to daje stuprocentową ochronę, ale trzeba, szczególnie w takim roku, w takiej sytuacji jak ten, Co ileś lat się zdarza taka sytuacja, takie warunki, gdzie naprawdę do tego, do tego silnego porażenia dochodzi. No i to pokazuje, jak ta ochrona, szczelna ochrona jest, jest niezbędna do tego, żeby uratować plon, bo tu mówimy o uratowaniu plonu, ale też i o konsekwencjach na przyszły rok. Tyle tytułem wstępu. Wojtek, jeśli mu, możesz w paru słowach powiedzieć, jak ta sytuacja wygląda w tej chwili u Ciebie. Jak oceniasz skuteczność ochrony, to co wykonałeś do tej pory i, i też różnicę, powiedzmy, w tej, w tej, w tym, tej infekcji, która nie, tutaj u Ciebie również też wystąpiła na, na niewielkim poziomie, bo również, bo również u Pana Wojtka takie, takie gruszki się znajdują, ale one się znajdują. To jest, to jest naprawdę kilka procent, ja tak uważam, na poziomie kilku procent porażenie. Pomimo tego, że Wojtek też wykonał bardzo szczelny program, stosując no, te produkty, które wszyscy zalecaliśmy do tej pory, czyli Lunacare i, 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 i Soriale, fosforyny, i miedź aktywna, Wiflo Miedź Bor, która również w tym całym programie ma duże znaczenie. Oddaję głos.
No właśnie, ja byłem przekonany, że mam już taką wiedzę o gruszkach i o pseudomonas, że przecież u mnie pseudomonas nie będzie. A jednak się okazało kilka dni temu, że pojawiły się czarne gruszki. Nie ma tego dużo. Jest około pięciu, może czasami w niektórych miejscach do dziesięciu procent i też nie ma zasady. Uważam, że tam, gdzie ten mróz był największy, bo spadła tutaj temperatura, wtedy do minus dwóch stopni i była ona o kilka, kilka godzin się utrzymała. Wydawało mi się, że zrobiłem wszystko. Tak jak Robert powiedziałeś, robione były wszystkie zabiegi, ale niestety, no teraz jestem tego świadomy, bo też powiem szczerze, do tej pory nie byłem świadomy, że ta pseudomona jest tak niebezpieczna. My robimy zabieg przeciwko pseudomonas, ale my robimy, to nie jest zabieg wyniszczający czy interwencyjny, bo my takich preparatów nie mamy. Jak w walce z parchem, my mamy preparaty interwencyjne, które może, możemy zastosować po infekcji. A tutaj niestety, tu jest tylko możemy zapobiegać. I na pewno nie tylko ja, ale wielu sadowników też sobie myśli, a jeszcze nie zrobiłem tym, a trzeba było może jeszcze tym. No ja też tak przemyślywam codziennie, że być może jeszcze jakbym zrobił jakiś jeden zabieg, to tej pseudomony by nie było. No ale przyznam się szczerze, przez ten ostatni tydzień w okresie tych przymrozków co dzień w tych gruszach był jakiś zabieg. No ile można? Także tutaj przestrzegam wszystkich, bo pięknie sadzimy wszyscy grusze. Ja sam też powiększam tą produkcję, ale chyba już po tym sezonie ją zatrzymam, bo okaże się, że zabraknie czasu do ochrony nawet tej gruszki.
Ta pseudomona jest, ona była w naszych sadach, bo to się nie pojawiła teraz, ona była tutaj w czasie jesieni. Część z nas na pewno zrobiła za, nie wszystkie zabiegi jesienne, one są bardzo ważne. Mieliśmy bardzo lekką zimę, gdzie te pąki nie były domknięte, gdzie wiele razy padał deszcz, było wilgotno. Ta pseudomona się nam rozwijała cały czas. A teraz dostała wyjątkowo sprzyjające warunki, no i się pokazała. I rzeczywiście w niektórych sadach jest bardzo źle. Yy, może dojść do tego, że nawet ten plon zostanie zniszczony prawie w stu procentach. Nie wiadomo, czy nie, nie drzewa. I trzeba się mocno zastanowić, co robić dalej, jak postępować w tym, w tym okresie dalszym wegetacji, w tym sezonie, aby te sady jednak uchronić gruszowe.
No tak, zgodzę się z Wojtkiem, że to, ta, ta sytuacja, jaka teraz wynikła, to nie, to nie jest problem tego sezonu, ale to są, to są konsekwencje poprzednich sezonów i ubiegłego sezonu, gdzie dochodziło do infekcji zarówno w tym okresie po kwitnieniu, gdzie pąki w tej chwili już się tworzą, kwiat, pąki kwiatowe, jak również i jesienią. Z drugiej strony, tak, no, pytacie Państwo nas teraz, jakie, jakie rozwiązania, co teraz robić, co czynić. No, jeśli jest taka sytuacja jak tutaj u Wojtka, to, to, to jest sytuacja komfortowa. Jeśli to porażenie jest na poziomie kilku procent, to okej, no tutaj jakby nie ma zagrożenia utraty plonu, natomiast jest wciąż zagrożenie rozwojem tej bakterii, więc, więc wciąż w takich sadach, w których, na, w których to porażenie jest na niskim poziomie, należy kontynuować ochronę zapobiegawczą. A czym? No niestety nic nowego nam nie przybyło od, tam, od tamtej pory, więc kontynuujemy po prostu ten program ochrony zapobiegawczy, jaki do tej pory wykonywaliśmy, no stosując rotację, więc, więc wciąż miedź aktywna, y, soriale fosforyny, Lunacare i na pewno w, nawet w tak dobrej sytuacji uważam, że, że jeszcze trzy cztery zabiegi powinny być wykonane teraz, wiosną. No niestety dużo trudniejsza, gorsza sytuacja jest w tych sadach, gdzie doszło do, do, do bardzo silnego porażenia. To też oczywiście ma związek z, i z temperaturą, jaka, jaka była w tych sadach, i z przymrozkiem, ukształtowaniem terenu, e, odpornością roślin, kondycją roślin, ale no jest naprawdę w wielu sadach jest źle i bardzo źle. Zamierają całe rozety yy, i, i obu, obumierają. I to też jest bardzo niebezpieczne, ponieważ tam będzie to źródło będzie wciąż bardzo duże, będzie narastało i, i będzie zagrożenie kolejny, kolejnymi infekcjami. Ale niestety tam, gdzie mamy doły szczególnie bardzo uszkodzone i, i zamiera, zamiera ta tkanka, no też niestety, ale jest, jest, jest zagrożenie, jest ryzyko, że będzie, będzie dużo takich właśnie ran zgorzelowych powstawało i, i to będzie się rozwijało też w kolejnych latach. Co możemy w takiej sytuacji zrobić? Ja uważam, że w tak bardzo trudnych sytuacjach no, powinno się po, poobrywać, pousuwać te najbardziej y, uszkodzone te, te zawiązki e, i prowadzić dalej oczywiście też ochronę. E, Pod kątem, pod kątem nie tylko pseudomonas, bo proszę Państwa, teraz mówimy o pseudomonas, bo do tej pory były warunki sprzyjające do, dla rozwoju tej bakterii. Natomiast przed nami kilka dni bardzo ciepłych, z temperaturami powyżej dwudziestu pięciu stopni nawet. E, wilgotność jest bardzo wysoka, więc proszę Państwa, no nie ma tak łatwo. Erwinia powodująca zarazę tylko czeka na to, żeby zaatakować y, sady. Nie tylko gruszowe, bo i jabłoniowe, więc pamiętajmy też o jabłoniach i o, o młodych sadach jabłoniowych. Natomiast na, no, trzeba być przygotowanym na to, że, że zaraza będzie zagrożeniem y, w ciągu najbliższych dni. To zresztą potwierdzają modele chorobowe, bo, bo, bo korzystamy z takich y, y, i tam na modelach chorobowych już to zagrożenie jest na poziomie y, no, średnim, więc tylko to jest kwestia kilku dni i, i wyższej temperatury, gdzie, gdzie będzie naprawdę duże zagrożenie. Więc no, kontynuacja tej ochrony jest niezbędna.
No ja tutaj jeszcze odnośnie zarazy ogniowej chciałbym przypomnieć wszystkim sadownikom, którzy w tym roku wsadzili młodą gruszkę. Ona teraz pięknie nam zacznie kwitnąć. I tutaj uwaga, pilnujcie bardzo przed zarazą ogniową. Te zabiegi zapobiegawcze bardzo, bardzo często, żeby później nie mieli, nie będziecie mieli pretensji do szkółkarza lub do tego, co wam sprzedał, bo ta zaraza ogniowa w sadach gruszowych młodych, które będą teraz kwitnąć, na pewno się pojawi.
Dokładnie. Potwierdzam, więc tam mam, będziemy mieli otwarte kwiaty, przez które dochodzi do infekcji, natomiast w tych sadach już owocujących, gruszowych, w których doszło do bardzo silnego porażenia i obumiera większość tych, tych, tych zawiązań, jest, będą rany, będą też będą rany otwarte, przez które będzie dochodziło do infekcji e, przez zarazę ogniową, więc, ogniową.
Tak. Tkanki obumarłe.
Więc tutaj no niestety, ale jeszcze przed nami e, to trudny taki czas, trudny, tru, <laughs> trudny okres.
No, myślę, że problem się za dwa tygodnie pojawi.
Dobrze, czy coś jeszcze moglibyśmy dodać do, do, te, do tego tematu, do, do tego problemu pseudomonas? No, czy, czy, czy...
No ten problem, ten problem pseudomonas na pewno ma wpływ, bo teraz nie wiemy, jakie kroki podjąć z przerzedzaniem. No bo tu automatycznie tak, ta pseudomonas głównie się pojawiła w większości sadów na dolnym piętrze, na tym zwanym stole.
A no właśnie.
Yy, tutaj już nam przerzedzi, więc tego przerzedzania nie musimy na moje oko robić na dole, bo ta pseudomonas zrobi swoje.
Zgoda.
Ale w górnych piętrach pseudomony generalnie jest troszeczkę mniej. No i jest różnie, tak jak u mnie jest dość dużo tych gruszek, ale mieliśmy zimno, mokro, te gruszki mi rosną bardzo wolno. No i w dalszym ciągu, mimo że niektóre owoce mają już te dziesięć czy dwanaście milimetrów, no zastanawiam się, że cały czas, czy przerzedzać, czy nie przerzedzać.
A kilka gorących dni, a, a, a kilka gorących dni spowoduje wyższą, podwyższoną produkcję etylenu, więc też trzeba być przygotowanym na...
I to jest pytanie, i to jest pytanie. Tak. Tak, ile tego etylenu, etylenu dać, czy nie dać i, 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 i tutaj mamy bardzo poważny problem. No.
No to na koniec myślę, że dwa słowa o miodówce. Nie zapominajmy, bo tak skupiamy się na, na bakteriach, ale najbli-, na te, te najbliższe gorące dni to będzie pole do popisu dla miodówki.
Tak, zapomnieliśmy o miodówce przez chwilę.
Część sadowników już zastosowała Movento po kwitnieniu. W niektórych sadach nie było takiej potrzeby jeszcze do tej pory, ale to na pewno nie, nie odkładajcie Państwo tego zabiegu, bo, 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 bo za kilka dni ta, ta presja, to zagrożenie ze strony miodówki będzie na pewno dużo, dużo wyższe. A pamiętajmy o tym, że Movento działa zapobiegawczo, a nie interwencyjnie.
Kilka dni. I kilka dni potrzebuję, żeby zostało wchłonięte.
Dokładnie, dokładnie. Potrzeba kilka dni. No dobrze, to jeśli, jeśli wyczerpaliśmy na, na, tą, na, na tą chwilę <laughs> tematykę, to ja dziękuję bardzo.
Abyśmy się nie spotykali przy <laughs> takich sytuacjach związanych z taką bakterią jak pseudomonas.
Tak jest. Dziękuję bardzo za zaproszenie, dziękuję bardzo za to, że zgodziłeś się wystąpić tutaj razem ze mną w tym komunikacie.
Nie.
No i powodzenia. Dużo jeszcze pracy przed nami. Do zobaczenia.